Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Sponsorem kanału jest X T B, polska platforma inwestycyjna o zasięgu globalnym.
Oliver Corner na M M A kropka P L, a ze mną w końcu zwycięski Mateusz.
No witam serdecznie, cześć, pozdrawiam.
No i mieliśmy okazję rozmawiać już przy okazji twoich poprzednich starć, wtedy zawsze czegoś zabrakło, a teraz fajnie zwieńczasz sobie ten rok dwa tysiące dwudziesty drugi zwycięstwem. I jak się czujesz?
No wspaniale, w szczególności, że kilka dni przed urodzinami chciałem sobie tak zrobić taki fajny prezencik. E, no i pierwszy raz miałem pełne przygotowania. Du- dużo słyszałem, że Mati, coś tam zabrakło w tej wcześniejszej. Ja biorę pod uwagę tylko tą pierwszą walkę, ta druga to w K jeden to nawet nie wiem, czy to normalnie by się chyba nie liczyło w rekordzie, nie?
Do rekordu M M A się nie
No właśnie, więc dla mnie to jest jeden jeden w sumie tak w rekordzie, tamta też wagowo różna. E, no więc fajnie.
Ale widzę, jest kalafior, trenera Szyszki się trenuje, to...
Tak, no, no to trzeba wyglądać jak trener, nie? <laughs>
Okay. Ja oglądałem materiał Marcina Dubiela, w którym typuje walki w M M A. Powiedział on w tym materiale, że wygrasz na pewno, że nie ma w ogóle innej możliwości. Jego kolega, który typował z nim, powiedział: nie, Krycha wygra, Krycha jest doświadczony. Nie powiem, że posłuchałem Marcina Dubiela, również skorzystałem, no i jak widać pomyślnie udało ci się wygrać, więc to było fajne, budujące, że, że kolega z maty wierzy w ciebie i twierdzi, że nie ma innej opcji niż twoje zwycięstwo?
No to jest super, super uczucie, my się wszyscy bardzo wspieramy, tak samo ja wspieram teraz Marcina Pasuta, który teraz właśnie odbiera trofeum, więc wszyscy mamy takie, taki swój kolektyw i ciśniemy, wspieramy się wzajemnie. To powiem ci jeszcze anegdotkę, że ten gościu, który, William, który, z którym, z którym Marcin rozmawiał, to powiedział mi przed walką, że no, no, ja obstawiłem na, obstawiłem Krychę, obstawiłem Krychę. I to, to było wczoraj i dzisiaj powiedział po walce, jak wygrałem, wiesz co, powiedziałem to specjalnie.
Żeby cię podbudować.
Tak, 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 nie, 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 obs- nie obstawiłem go, ale żałuję, że nie obstawiłem ciebie i, i super.
Wkurzył cię?
A Marcin, no widział nie, nie jeden mój sparring, w wyniku chłopaki też widzieli, więc miałem naprawdę dużo sparingów przerobionych w tym, w tym pełnym okresie i dużo dominujących, no.
Mocno idziecie w, w tym waszym klubie, bo teraz twoje zwycięstwo pasu, to zwycięstwo przed czasem jeszcze z Marcinem, jest szansa na trzy zero dzisiaj.
No, to, na to liczę.
I ogłoszony kolejny, kolejna maszyna, można powiedzieć, bo Robert Karaś będzie walczył na kolejnym fejmie. Jak w ogóle on, jak się przekłada w ogóle ten jego triatlon, te cardio, widać różnicę?
Kurde, stary, ja robię z Robertem, jak wchodzimy, e, robimy rundki, to to jest tak, że nie ma przerw.
Okej.
Realnie <laughs> zaczyna się trening, coś tam, dobra. Oj, przepraszam.
Nic nie szkodzi.
What the fuck was that? <laughs> What devil is that? E, Tak natchnęło mnie w ogóle.
Może dostałeś jakiś Na brzuch, uderzenie i...
<laughs> E, jak wchodzimy na ten, wchodzimy na rundki, to po prostu jest start treningu i, i koniec. Nie? Nie, nie ma przerw pomiędzy, tylko jakieś tam słówko od trenera. On rozmiecie tam, naprawdę.
Okej. Czyli on może się bić w tej, w M M A, w tym no limit. Jak to był, jak to, jak Marcin walczył Marcin Dubiel.
Zdecydowanie, zdecydowanie, zdecydowanie.
Myślisz, że jest ktoś w ogóle w świecie freak fightu, kto by dotrzymał jego tempa?
Eee, ciężkie pytanie. Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie no, w tej jego pierwszej walce. Wiadomo, że to jest różnie, nie? Na tym.
No właśnie, nie wiadomo, jakie emocje będą towarzyszyć.
Jak się wychodzi do oktagonu, ja też robię po kilkanaście rund, a później wychodzisz do oktagonu i te trzy rundy to jest dużo, wię- dużo więcej ognia niż ten ileś, nie?
Trwają wieczność. A czy tobie w ogóle tak trochę, można powiedzieć, psychicznie ulżyło, że w końcu udało się wygrać po tych dwóch e, pierwszych nieudanych startach?
Ja już tą walkę wygrałem wczoraj.
Okej.
<laughs> No już czułem, już czułem, że to jest to, naprawdę zrobiłem wszystko, miałem ten pełny okres, e, wygrałem masę sparingów, to, to tylko była kwestia gdzieś tam w głowie sobie to poukładać i na spokojnie wyjść do oktagonu, nie?
Czyli już czujesz się mocno. A jak ludzie i właśnie i bukmacherzy, i ludzie typowali na to, że Krycha wygra, trochę cię to wkurzało?
W ogóle na to nie patrzyłem, ale cieszę się, że ludzie, którzy we mnie wierzyli, swoje zarobili.
Okej. Okej. <laughs> No to fajnie. A powiedz mi, jakie teraz plany na, na dalszą może końcówkę tego roku? Nie wiem, czy, czy będzie jakiś odpoczynek, czy ty trenujesz dalej?
Nie no, ja jutro idę na siłkę, bo chyba matę mamy zamkniętą, więc już sobie coś na siłowni porobię. E, ściągnę krew z ucha. No i powolutku do przodu, nie?
Chciałbyś wystąpić na kolejnej gali, czy, czy spokojnie?
Chciałbym na pewno ten rewanżyk z Kacprem, żeby, żeby sobie odbić.
Mhm.
E, oprócz tego, no nie wiem, zobaczymy, jak tam będzie.
No widziałem, już tam ręka była przybita, więc chyba walka będzie.
Tak, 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 ale coś mówię, że nie wiem, czy nie ma teraz jakiegoś przeciwnika, no nie wiem, nie wiem jak to wyjdzie, e, no ale fajnie, zbiliśmy pionę na to, żeby, żeby to zrobić, nie?
Mhm. Czy ty jesteś taką osobą, że już jesteś taki, jakby powiedzieć, napalony na to, żeby walczyć, czy możesz poczekać na, na Kacpra, przygotować się i, i spokojnie podejść do tego tak jakby z pokorą taką?
Mm.
Czy ty na przykład nie chcesz czekać na Kacpra, dawajcie mi kogoś jeszcze, ja jeszcze kogoś leję i dopiero idzie Kacper.
Zrobić też jakąś kolejną walkę przed Kacprem, nie, tylko gorzej dla niego wtedy, nie?
Okej. Okay. Bo będziesz jeszcze lepszy, z większym doświadczeniem.
Wtedy będę mu mówił na konferencji, o, mam większe doświadczenie. <laughs>
A powiedz mi, jaki był w ogóle plan na tą walkę, bo z, nie ukrywam, zobaczyłem tylko dwie rundy, bo też mieliśmy tutaj wywiady i w dwóch rundach obalałeś i, i kontrolowałeś z góry. To był, to był plan, żeby w tym parterze rozgrywać to?
To nie wszystko poszło zgodnie z planem. Plan był taki, że pierwsze dwie minutki miałem się pobić gdzieś tam w stójce, ale zobaczyłem, że ch- chyba to było po kopnięciu jakimś krych, od razu przechwyciłem to kopnięcie i już tak z odruchu, że tak powiem, poszedłem zapaśniczo do, do obalenia. No i tyle, no tak.
A czy było coś na przykład, co cię na przykład zaskoczyło? O Jezu, to, to ludzie niezadowoleni, co się stało?
Fabiański.
Aha, o kurczę.
Ciekawe.
Co ty sądzisz o takiej postaci w M M A? Wiedziałeś wcześniej coś zakulisowo?
Nie, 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 nie wiedziałem, ale ciekaw jestem, z kim będzie miał walkę.
Może z tobą. Może cię będą wołać zaraz.
<laughs> Spoko, fajnie.
Dobra, miałem ostatnie pytanko. Czy czymś Krycha cię zaskoczył w, w momencie jakiś, w jakimś momencie tej walki?
Na początku, że trafimy prawym, a później mnie zaskoczył, że cały czas robi to samo. <laughs> że, że cały czas robi ten na odejściu.
Ale wiesz, co ja zauważyłem, bo on teraz przygotowuje się o Anzora.
Mhm.
I to, to, to samo było w, w walce Adama Soldajewa w K S W, przy tym jego nokaucie. Oni mówi, że przez dwa, tygo-, dwa miesiące jedną akcję trenowali i znokautowali. Jak przygotowali Pudziana, też jedną akcję próbowali, więc oni chyba w sobie wybierają jakąś taką jedną skuteczną akcję. No wiadomo, że może powinien to Krycha trochę przeplatać też czymś innym, żebyś tak łatwo tego nie rozczytał, no ale znowu mieli jakiś, jakiś tam gameplan, żeby, żeby po prostu cię pokonać, więc taką zależność zauważyłem.
Tak, tak, tak. No, ale było, było to też przez to przewidywalne. Jak raz czy dwa razy mnie właśnie tym trafił, to, to już wiedziałem, że to po prostu idzie, już nie wpadałem. Trener też mi podpowiedział, że Mati, nie wpadaj, jak widzisz, że idzie ten, więc już to było czytal, czytelne, nie? W, jeszcze w trzeciej rundzie takie, takie fajne wymianki były, więc fajnie.
A jak to jest z tym słuchaniem narożnika? Chwalił cię trener za to, że słuchasz? Czy ty w ogóle ciężko ci się skupić i słyszysz publiczność? O, różnie zawodnicy mają różnie.
Słyszałem tylko trenera i Pamelę cały czas. Jeszcze Robert Karaś właśnie był w moim narożniku, więc w przerwach też podchodził, mówi: Mati, oddychaj, jest super, wygrywasz, jedna runda, druga runda. W trzeciej już mówię, kurde, nie mam chłopaki rąk, eee, mówcie co teraz, nie? I mówi, robisz to dla mnie, robisz to dla mnie, ty mnie nie obchodzisz, masz to dla mnie zrobić.
Myślałem, że Robert...
Ja mówię, kurde, no, bo poleciał tam dobrze.
Czyli jest, jest presja psychiczna.
I mówię, kurde, robię to dla niego, no.
Ja myślałem, że Robert wyszedł i mówi, jakie przerwy, gdzie przerwy? Przecież lecimy longiem tutaj.
Tak.
Dobra, nie będziemy dalej przedłużać, bo jeszcze cię czeka pewnie masa wywiadów. Gratuluję ci raz jeszcze zwycięstwa, no i widzimy się przy kolejnej twojej walce.
Dziękuję i pozdrawiam fanów M M A kropka P L.
<laughs> Dzięki bardzo.
Dziękuję.
Dzięki.
It's good to have a choice, especially in investments.
Dobrze jest mieć wybór. Szczególnie w inwestycjach.
That's why it's good to choose X T B.
Dlatego warto wybrać X T B.
You decide what you want to invest in.
Ty decydujesz, w co chcesz zainwestować. Wybierz X T B i inwestuj w ponad pięć i pół tysiąca instrumentów finansowych.
Sejfy kropka P L. Jesteśmy bezpieczni.